Nastał nowy świt, a wraz z nim odnowiona szansa doświadczenia miłującej opieki naszego dobrego pasterza. Dziś, drogi bracie i siostro, zapraszam Cię do otwarcia serca na potężną modlitwę inspirowaną Psalmem dwudziestym trzecim, pradawnymi słowami, które nadal poruszają duszę przez wieki. My, którzy często czujemy się zagubieni w dolinach cieni lub spragnieni spokojnych wód, znajdujemy w tym psalmie pewność, że nasz Bóg jest pasterzem, który nigdy nie opuszcza swojej trzody. Tego poranka, gdy wznosimy nasz głos w modlitwie, pozwól, aby niebiański balsam Bożej obecności odnowił Twoje zaufanie i wzmocnił Twoją wiarę w zaopatrzenie, które nigdy nie zawodzi. Niech każde słowo tej świętej chwili głęboko przemieni Twój dzień, usuwając niepokoje, odnawiając Twoją duszę i napełniając Twoje serce pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Obietnica, która nas dziś otacza, jest potężna. Pan, nasz pasterz, nie tylko troszczy się o nasze zewnętrzne potrzeby, ale także odnawia naszą duszę, prowadzi nasze kroki i zastawia obfity stół nawet w obliczu naszych największych przeciwników. W świecie niedostatku i niepewności razem ogłaszajmy obfitość, która pochodzi z nieba. Zanim rozpoczniemy naszą podróż wspólnoty, otwórzmy nasze serca, słuchając psalmu pasterza, napisanego przez króla Dawida, człowieka, który głęboko znał zarówno pracę pasterza, jak i opiekę boskiego pasterza. Niech te natchnione słowa poruszą najgłębsze struny Twojej istoty. Posłuchaj teraz natchnionych słów Psalmu dwudziestego trzeciego. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi odpoczywać na zielonych pastwiskach, prowadzi mnie nad spokojne wody, pokrzepia moją duszę. Wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości ze względu na swoje imię. Choćbym chodził doliną cienia śmierci, nie będę się bał złego, bo Ty jesteś ze mną. Twoja laska i Twoja rózga mnie pocieszają. Zastawiasz przede mną stół w obecności moich wrogów. Namaszczasz mi głowę olejkiem, mój kielich się przelewa. Z pewnością dobroć i miłosierdzie będą mi towarzyszyć przez wszystkie dni mojego życia i zamieszkam w domu pańskim przez długie dni. Ojcze Niebieski, w ten jasny poranek przychodzę przed Twoje oblicze z sercem przepełnionym wdzięcznością i oddaniem. Twoja łagodna obecność otacza mnie jak świeża rosa na trawie, przynosząc odnowienie każdej cząstce mojej istoty. Czuję Twoje niebiańskie objęcie, ogrzewające moją duszę, gdy pierwsze złote promienie przechodzą przez moje okno, przypominając mi, że każdy dzień jest cennym darem z Twoich hojnych rąk. Umiłowany Panie, jakże pocieszające jest wiedzieć, że Ty jesteś moim pasterzem. Cóż za ogromny przywilej móc odpoczywać pod Twoim czujnym okiem, które nigdy nie śpi ani nie drzemie. Twoje oczy towarzyszą mi z czułością, Twoje uszy są wrażliwe na najcichsze westchnienie mojego serca, a Twoje potężne dłonie podtrzymują mnie, gdy moje siły się wyczerpują. Głęboko dziękuję Ci za ten nowy dzień, który mi dajesz. Za każdy oddech, każde uderzenie serca, każdą możliwość, która otwiera się przede mną. To nie moje zasługi, lecz przejawy Twojej nieskończonej łaski, która dociera do mnie jeszcze przed wschodem słońca. Przygotowałeś ten dzień dla mnie ze szczegółową troską, przewidując każdą potrzebę, każde spotkanie, każde wyzwanie. Mój boski pasterzu, w Tobie znajduję wszystko, czego potrzebuję. Jako owca z Twojej owczarni uznaję moją absolutną zależność od Twojej opieki. Bez Twojego kierownictwa łatwo bym się zagubił, bez Twojego wsparcia osłabłbym. Dlatego w ten przejrzysty poranek całkowicie poddaję się Twojemu pasterzowaniu, ufając, że pójdziesz przede mną, otwierając ścieżki tam, gdzie wydawało się, że nie ma drogi. Twoja obecność, Panie, jest moim największym skarbem. Nie ma materialnego zaopatrzenia, które można by porównać ze słodyczą przebywania w społeczności z Tobą. Twoja miłość obejmuje mnie, gdy czuję się samotny. Twój pokój uspokaja burzę w moim wnętrzu. Twoja radość wzmacnia mnie w najciemniejszych godzinach. Jak mógłbym nie chwalić Cię za tak wielką dobroć? Umiłowany Panie, rozważając Twoje słowo, znajduję mężczyzn i kobiety, którzy doświadczyli Twojej wierności jako uważnego pasterza i hojnego dostawcy. Ich historie karmią moją wiarę i odnawiają moją nadzieję w Twojej niezawodnej opiece. Przypominam sobie młodego Dawida, pasterza owiec na wzgórzach Betlejem. Jak dobrze znał on pracę pasterza, chroniąc swoje stado przed lwami i niedźwiedziami, szukając świeżej wody i zielonych pastwisk, niosąc na rękach zranione jagnięta. A gdy stanął przed olbrzymem Goliatem, to właśnie to samo doświadczenie Twojej pasterskiej opieki dało mu pewność, by oświadczyć: Pan, który wybawił mnie z łap lwa i z łap niedźwiedzia, wybawi mnie z rąk tego Filistyna. Tak, jak chroniłeś Dawida przed ogromnymi niebezpieczeństwami, tak też ufam, że Twoja potężna ręka ochroni mnie przed gigantami, którzy powstają przeciwko mnie. Wspominam Eliasza, Twojego wiernego proroka, który podczas straszliwej suszy był cudownie utrzymywany przy życiu nad potokiem Kerit. Gdy wszyscy zmagali się z niszczycielskim głodem, posłałeś kruki, by go karmiły, przynosząc mu chleb i mięso rano i wieczorem. A później, gdy potok wysechł, nie opuściłeś go. Poprowadziłeś go do wdowy z Sarepty, gdzie codzienny cud zaopatrzenia podtrzymywał ich aż do końca niedoboru.
Tak jak troszczyłeś się o Eliasza w czasach skrajnej potrzeby, tak też ufam, że zaspokoisz wszystkie moje potrzeby według Twojego bogactwa w chwale. Rozważam wędrówkę ludu Izraela przez pustynię, gdy przez czterdzieści lat nie brakowało im codziennej manny. Każdego poranka Twoja wierność odnawiała się w rosie, która przynosiła pokarm z nieba. Ich szaty się nie zużyły, ich stopy nie spuchły, a oni podążali za słupem obłoku i ognia, który prowadził ich nieznaną drogą. Tak jak pasterzowałeś cały naród przez jałowe i wrogie ziemie, tak też ufam, że poprowadzisz mnie mądrze przez każdą pustynię mojego życia, dostarczając niezbędnego wsparcia na każdym etapie podróży. Zachwycam się historią Józefa, sprzedanego jako niewolnik przez własnych braci, fałszywie oskarżonego i niesprawiedliwie wtrąconego do więzienia. Jakże głęboką doliną cieni on przeszedł. Jednak nawet tam Pan był z Józefem i sprawił, że mu się powodziło. Z głębi więzienia na tron Egiptu Twoja ręka go wyniosła, przemieniając tragedię w triumf, a głód w obfitość. Tak jak poprowadziłeś Józefa przez cienie do pozycji honoru i zaopatrzenia dla wielu, tak też ufam, że przemienisz moje ciemne doliny w świadectwa Twojej chwały. I jakże nie wspomnieć o moim Panu Jezusie, dobrym pasterzu, który oddał życie za owce? On, który poruszony współczuciem rozmnożył chleby i ryby, by nakarmić głodne tłumy, pokazując, że żadna ludzka potrzeba nie umyka jego kochającym oczom. On, który zna każdą owcę po imieniu, szuka zagubionej, niesie zranioną i przywraca zbłąkaną. Tak jak Jezus objawił pasterskie serce Ojca w każdym akcie troski i zaopatrzenia, tak też ufam, że będę celem tej samej niestrudzonej miłości, która nie szczędzi wysiłków, by troszczyć się o swoich. Panie mój pasterzu, w obliczu Twojej nieskończonej dobroci przedstawiam Ci moje prośby z ufnością i pokorą. Prowadź mnie dziś, na każdym rozdrożu, w każdej decyzji, w każdym słowie, które mam wypowiedzieć. Potrzebuję Twojego mądrego i kochającego kierownictwa. Jako owca, która uznaje swoją kruchość, nie ufam własnym instynktom. Twoja laska mnie kieruje, Twój głos mnie prowadzi, Twoja mądrość oświetla moje ścieżki. Twoje słowo obiecuje, pouczę Cię i wskażę Ci drogę, którą masz iść. Będę Ci radził, a oko moje spocznie na Tobie. Jak napisano w Psalmie trzydziestym drugim, werset ósmy. Trzymam się tej obietnicy dzisiaj, prosząc, aby Twoje czujne oczy prowadziły mnie bezpiecznymi ścieżkami, oddalając mnie od zwodniczych dróg, które wydają się słuszne w moich własnych oczach. Chroń mnie, mój Boże. Niebezpieczeństwa, które mnie otaczają, są liczne, niektóre widoczne, inne ukryte.
Pułapki pojawiają się w przebraniu. Wątpliwości mnie atakują. Subtelne pokusy grożą zboczeniem z mojej drogi. Potrzebuję Twojej stałej ochrony, tarczy Twojej wierności pokrywającej każdy obszar mojego życia. Wyciągnij swoją potężną rękę nad moim ciałem, duszą i duchem. Strzeż mojego umysłu od destrukcyjnych myśli. Chroń moje serce przed uczuciami, które oddalają mnie od Ciebie. Zachowaj moje relacje od sporów i podziałów. Otocz moją rodzinę swoją ochronną obecnością. Ufam Twojej obietnicy objawionej w Księdze Izajasza, rozdział czterdziesty trzeci, werset drugi. Gdy będziesz przechodził przez wody, będę z Tobą, a gdy przez rzeki, nie zaleją Cię. Gdy pójdziesz przez ogień, nie spłoniesz, a płomień nie spali Cię. Ogłaszam tę prawdę nad moim życiem dzisiaj. Przemień mnie, wieczny pasterzu, jako owca z Twojej trzody, często zbaczam z drogi. Moje serce łatwo się rozprasza, moje priorytety się mieszają. Potrzebuję Twojego odnawiającego dzieła we mnie. Kształtuj mój charakter, oczyść moje intencje, dostosuj moje pragnienia do Twojej doskonałej woli. Panie, odnów sposób, w jaki postrzegam okoliczności. Gdy widzę niedostatek, naucz mnie rozpoznawać Twoją obfitość. Gdy odczuwam strach, wzmocnij moje zaufanie do Twojej opieki. Gdy niecierpliwość mnie opanowuje, rozwijaj we mnie spokój kogoś, kto wie, że pasterz zna właściwy czas na wszystko. Zaopatrz moje potrzeby, Jehowa Jireh. Znasz każdy niedostatek, każdą troskę, która ciąży na moich barkach. Czasami przyszłość wydaje się niepewna. Zasoby wydają się ograniczone. Wyzwania wydają się nie do pokonania. Jednak ogłaszam jak Dawid, że Pan jest moim pasterzem. Niczego mi nie braknie. Ufam, że jeszcze zanim wypowiem swoje potrzeby, przygotowałeś już zaopatrzenie. Nie proszę o bogactwa, ale o wystarczalność. Nie proszę o luksus, ale o to, co niezbędne, aby służyć Ci z uczciwością i pomagać najbardziej potrzebującym. Twoje zaopatrzenie zawsze przychodzi w dokładnym czasie, ani za wcześnie, ani za późno. Doskonałe w ilości i jakości. Panie mój hojny pasterzu, w Twoje ręce składam każdą potrzebę, każde marzenie, każdą troskę. Twoja laska mnie prowadzi, Twoja rózga mnie chroni, Twoja miłość mnie podtrzymuje. Z Tobą mam wszystko, czego potrzebuję. Panie Boże, doświadczając Twojej pasterskiej opieki w moim życiu, podnoszę oczy, by dostrzec tych, którzy mnie otaczają.
Nie chcę żyć, skupiając się jedynie na własnych potrzebach. Rozszerz moje serce, bym mógł wstawiać się za innymi, którzy również potrzebują dotyku dobrego pasterza. Zaczynam od wstawiennictwa za moją rodziną, drogocennym kręgiem, który mi powierzyłeś. Każde imię zapisuję przed Tobą. Moich rodziców, małżonka, dzieci, rodzeństwo. Dla każdego proszę o Twoje szczególne prowadzenie i zaopatrzenie. Znasz wewnętrzne zmagania, którym stawiają czoła, wątpliwości, których nie dzielą z innymi, lęki, które dręczą ich w tysiąc nocnej ciszy. Bądź dla nich pasterzem, który odnawia duszę, prowadzi do spokojnych wód, zastawia obfity stół nawet w obliczu przeciwników. Wstawiam się za dziećmi mojej rodziny. Dorastając w świecie coraz bardziej wrogim wobec duchowych prawd, potrzebują Twojej szczególnej ochrony. Strzeż ich serc, wzmacniaj ich tożsamość w Tobie, rozwijaj ich rozeznanie, by rozpoznawały Twój głos pośród wielu głosów, które konkurują o ich uwagę. Niech poznają Ciebie nie tylko jako Boga swoich rodziców, ale jako swojego własnego, osobistego i kochającego pasterza. Poszerzam krąg mojego wstawiennictwa, aby objąć moich przyjaciół i współpracowników. Ilu z nich, Panie, przechodzi przez ciemne doliny bez światła Twojej obecności? Niektórzy zmagają się z cichymi chorobami, inni dźwigają przytłaczające ciężary finansowe, jeszcze inni są uwięzieni w toksycznych relacjach lub walczą z niszczącymi nałogami. Dla każdego proszę o Twoją pasterską interwencję, abyś szukał zagubionej owcy, niósł zranioną i wzmacniał osłabioną. Szczególnie wstawiam się za tymi, którzy przewodzą, pasterzami, nauczycielami, liderami społeczności i rządzącymi. Odpowiedzialność, którą niosą, jest ogromna, a ciężar laski często ich wyczerpuje. Odświeżaj ich siły, odnawiaj ich wizję, oczyszczaj ich motywację. Niech będą pasterzami według Twojego serca, prowadzącymi sprawiedliwie, służącymi z pokorą i odzwierciedlającymi Twoją miłość do bezbronnych. Mój Boże, patrzę poza moje bezpośrednie otoczenie i widzę naród spragniony prawdziwego pasterskiego przywództwa. Nasz kraj przechodzi kryzysy tożsamości, dylematy moralne, konflikty społeczne i niestabilność gospodarczą. Tyle owiec bez pasterza błąkających się zdezorientowanych po niebezpiecznych ścieżkach. Wzbudź przywódców, którzy będą rządzić sprawiedliwie i ze współczuciem. Przywróć fundamenty prawdy i uczciwości w naszych instytucjach. Niech Twoja mądrość kieruje decyzjami, które wpływają na miliony istnień.
Rozszerzam moje wstawiennictwo na najbardziej bezbronnych w społeczeństwie, biednych przytłoczonych bezlitosną inflacją, bezrobotnych tracących nadzieję z tysiąc dziewięćset każdymi zamkniętymi drzwiami, bezdomnych bez miejsca na odpoczynek, starszych zapomnianych przez rodzinę i społeczeństwo, ofiary przemocy domowej uwięzione w cyklach nadużyć oraz dzieci pozostawione własnemu losowi. Objaw się jako Bóg, który słyszy wołanie opuszczonych i odpowiada sprawiedliwością i miłosierdziem. Wreszcie, Panie, spoglądam poza granice mojego kraju i widzę świat rozdarty przez wojny, głód, prześladowania religijne i klęski żywiołowe. Miliony wołają o pomoc, szukając zielonych pastwisk w obcych krajach, ryzykując wszystko w poszukiwaniu bezpieczeństwa dla swoich rodzin. Wzbudź pokojowe rozwiązania dla pozornie nierozwiązywalnych konfliktów. Niech światowi przywódcy zostaną dotknięci Twoim współczuciem i dążą do pokoju zamiast dominacji, współpracy zamiast rywalizacji, wspólnego dobra zamiast partykularnych interesów. Wieczny Pasterzu, niech Twoje królestwo pokoju, sprawiedliwości i zaopatrzenia ustanowione zostanie w sercach, domach, społecznościach i narodach. Niech Twoja rózga i Twoja laska przyniosą pocieszenie i kierunek wszystkim cierpiącym, blisko czy daleko ode mnie. Panie, mój Boże, kochający pasterzu mojej duszy, tego poranka uznaję przed Tobą moje głębokie pragnienie duchowego wzrostu. Nie chcę pozostać taki sam, zatrzymany w mojej podróży wiary. Gorąco pragnę wzrastać w podobieństwie do Chrystusa, rozwijając charakter prawdziwego ucznia, który odzwierciedla Twoją miłość w każdym działaniu i decyzji. Szczerze wyznaję moje słabości. Ile razy jestem jak uparta owca, która opiera się Twojemu kierownictwu. Moja duma często każe mi wierzyć, że znam najlepszą drogę, ignorując Twoje mądre prowadzenie. Moja niecierpliwość popycha mnie na niebezpieczne skróty, zamiast czekać na Twój doskonały czas. Moje lęki paraliżują mnie na wygodnych pastwiskach, odmawiając podjęcia przygód wiary, do których mnie zapraszasz. Materializm tego świata nieustannie mnie uwodzi, skłaniając do szukania pastwisk, które nie zaspokajają głębokiego głodu duszy. Porównuję się z innymi owcami stada, raz czując się lepszym, raz gorszym, zamiast skupić wzrok na Tobie, moim pasterzu. A kiedy ranisz mnie oczyszczającym bólem Twojej dyscypliny, często opieram się, zamiast pokornie poddać się Twojemu procesowi uszlachetniania.
W obliczu tych słabości wołam o przemianę. Ukształtuj we mnie serce łagodne i pokorne, gotowe podążać za Twoim głosem, nawet gdy droga wydaje się trudna lub niezrozumiała. Rozwijaj we mnie głęboką wrażliwość na Twojego ducha, abym mógł rozpoznać Twoją wolę w każdej sytuacji. Gdy okoliczności mnie dezorientują, wyostrz mój duchowy słuch, bym rozpoznał delikatny szept Twojego przewodnictwa. Boski pasterzu, pielęgnuj w moim wnętrzu owoce ducha w obfitości, miłość, która się poświęca, radość, która trwa w próbach, pokój, który przekracza okoliczności, cierpliwość, która znosi obrazy, dobroć, która rozciąga się na niewdzięcznych, wierność, która nie waha się pod presją, łagodność, która odpowiada łaską na prowokacje i samokontrola, która opiera się pokusom. Niech te owoce dojrzewają w moim życiu, nie dla mojej chwały, ale na Twoją cześć. Naucz mnie, Panie, prawdziwie odpoczywać na Twoich zielonych pastwiskach i głęboko pić z Twoich spokojnych wód. W świecie, który ceni gorączkową aktywność, z trudem uczę się świętej sztuki odpoczynku w Twojej obecności. Pokaż mi, jak wyciszyć zewnętrzny hałas i wewnętrzny niepokój, by usłyszeć Twoje serce. Niech rozwijam duchową dyscyplinę nie jako legalistyczny obowiązek, ale jako wyraz miłości, która tęskni za większą bliskością z Tobą. Odnów moją duszę w obszarach, gdzie zostałem zraniony lub gdzie zraniłem innych. Ulecz blizny przeszłości, które wciąż ograniczają moją zdolność do pełnego kochania i zaufania. Uwolnij mnie od destrukcyjnych wzorców myślenia, które przeczą Twojej prawdzie. Przekształć moje bolesne doświadczenia w źródła współczucia dla innych, a nie w mury samozachowawcze. Wieczny pasterzu, pragnę głębiej poznawać tajemnice Twojego królestwa. Niech Twoje słowo nie będzie dla mnie jedynie intelektualną wiedzą, ale codziennym chlebem, który karmi moją duszę i przemienia moje istnienie. Wzbudź we mnie nienasycony głód Twojej prawdy i zdolność stosowania jej w każdym aspekcie mojego codziennego życia. Ufam, Panie, że rozpocząłeś we mnie dobre dzieło i doprowadzisz je do końca aż do dnia Chrystusa Jezusa. Nie polegam na własnych siłach czy determinacji, ale na Twojej przekształcającej łasce, która działa w mojej słabości. Jako Twoja owca poddaję się Twojemu procesowi, ufając, że Twoje zręczne dłonie kształtują mnie w naczynie ku Twojej chwale. Umiłowany Panie, kończąc tę modlitwę, moje serce przepełnia wdzięczność za ogromny przywilej bycia owcą Twojej owczarni. Patrząc na tę chwilę, wspominam Twoją dobroć jako pasterza, który nie tylko zaopatruje, ale także jest obecny w każdej okoliczności mojej podróży.
Na zielonych pastwiskach pomyślności czy w ciemnych dolinach prób, Twoja stała obecność pozostaje moim największym pocieszeniem i bezpieczeństwem. Rozważałem Twoje słowo, które obiecuje spokojne wody dla mojej niespokojnej duszy, ścieżki sprawiedliwości dla moich niepewnych kroków, ochronę w najciemniejszych dolinach i obfity stół nawet gdy otaczają mnie przeciwnicy. Każdą obietnicę tego pasterskiego psalmu, Panie, przywołuję teraz nad moim życiem i nad tymi, za których się wstawiałem. Dziś deklaruję, że nie jestem opuszczonym sierotą, ale umiłowanym dzieckiem Króla. Dziś deklaruję, że nie jestem ofiarą okoliczności, ale chronionym przez Twoją potężną rękę. Dziś deklaruję, że nie żyję w niedostatku, ale w obfitości, bo mój kielich przelewa się Twoimi błogosławieństwami, które przekraczają wszystkie moje potrzeby. Dziś deklaruję, że nie kroczę sam, ale w towarzystwie Twojej dobroci i miłosierdzia na każdym kroku mojej podróży. Przyjmuję przez wiarę świeże namaszczenie Twojego ducha, które uzdalnia do sprostania wyzwaniom tego dnia. Jak cenny olej wylany na moją głowę, niech Twoja obecność mnie ożywia, pociesza i przygotowuje, bym był narzędziem Twojej miłości w potrzebującym świecie. Niech przelewanie się mojego kielicha dosięgnie wielu spragnionych dusz żywej wody, którą tylko Ty możesz ofiarować. Z odnowionym zaufaniem moja dusza wznosi się w błogosławionej pewności, że będę mieszkać w Twoim domu na zawsze, doświadczając bliskości z Tobą nie tylko jako przyszłego przeznaczenia, ale jako obecnej rzeczywistości, która przenika każdy moment mojego życia. To jest moje dziedzictwo, moja część, moja najwyższa radość jako owcy boskiego pasterza. W imię Jezusa, tego, który oddał swoje życie za owce i żyje, aby się za nami wstawiać. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce i wzmocniła Twoją wiarę w zaopatrzenie naszego dobrego pasterza, zostaw swoje amen w komentarzach jako publiczną deklarację, że ufasz Bożej opiece nad swoim życiem. Podziel się tą wiadomością nadziei z kimś, kto zmaga się z dolinami niepewności lub niedostatku, aby również mógł doświadczyć pocieszenia płynącego ze świadomości, że Pan jest jego pasterzem i niczego mu nie zabraknie. Nie zapomnij zapisać się na nasz kanał i włączyć dzwonka powiadomień, aby codziennie otrzymywać słowa życia, które wzmacniają Twoją wędrówkę wiary i pogłębiają Twoją bliskość z Ojcem. Kliknij w polecany poniżej film, aby kontynuować swoją poranną podróż łączności z Bogiem poprzez nasze modlitwy inspirowane psalmami, specjalnie przygotowane, aby odżywić Twoją duszę i odnowić siły na wyzwania dnia. Niech pokój Pana, naszego pasterza, pozostanie z Tobą dziś i zawsze.